Strategy and Future.
I mamy już połączenie z Albertem Świdzińskim, ekspert Strategy&Future. Dzień dobry.
Dzień dobry, Jaśmina.
No to oddaję Ci głos.
Jasne. Jaśmino, zaczynamy od, jak prawie zawsze, od Pacyfiku i od artykułu w czasopiśmie The Diplomat, które informuje, że jak do tej pory Pekin sprzedał albo przekazał nieodpłatnie szczepionki na COVID-19 niemal każdemu państwu w regionie Azji Południowo-Wschodniej. Z kolei Bloomberg uzupełnia tę informację, stwierdzając, że Chińska Republika Ludowa wyeksportowała jak dotąd aż 240 milionów szczepionek na nowego koronawirusa, a więc więcej niż reszta świata razem wzięta. I zobowiązała się dostarczyć kolejne pół miliarda dawek specyfiku. Wśród nabywców chińskich szczepionek na COVID-19 są chociażby Filipiny, ale również na przykład Indonezja, która niedawno przyjęła czy zamówiła 15 milionów dawek specyfiku wyprodukowanego przez chińską firmę Sinovac oraz Bangladesz, który również zakupił 15 milionów dawek szczepionki. Co ciekawe, Bangladesz zdecydował się na kupno chińskiego specyfiku po tym, jak szczepionki, które zamówił w Indiach, nie zostały dostarczone. Oznacza to, że Chiny korzystają czy starają się kapitalizować katastrofalną sytuację pandemiczną w Indiach, w wyniku której Nowy Delhi zabroniło eksportu wyprodukowanych w tym państwie szczepionek i to pomimo faktu, że to właśnie Indie są największym producentem szczepionek na świecie. Jednak aktywność dyplomatyczna Pekinu w Azji Południowo-Wschodniej nie sprowadza się tylko do oferowania swoim partnerom marchewki, obecnie występującej pod postacią szczepionki na COVID-19, ale także i kija. Temu prostemu, acz skutecznemu narzędziu z bliska w ostatnich tygodniach mogły przyjrzeć się Filipiny, o czym informowaliśmy w audycjach Radia Wnet. Zresztą marchewce Filipiny też mogły się przyjrzeć, bo Manila jest przecież odbiorcą chińskich szczepionek. W każdym razie okazja, przy której Filipiny mogły się przyjrzeć dokładnie tej bardziej siłowej polityce Pekinu, to była aktywność chińskiej milicji morskiej. Najpierw na rapie Julian Felipe, a następnie na płyciźnie Scarborough. I chociaż w pewnym momencie wydawało się, że sytuacja ta zakończyła się po tym, jak jednostki chińskiej milicji morskiej, czy też chińskich flot rybackich, zależy jak kto woli, odpłynęły z okupowanych przez siebie wcześniej wysp na Morzu Południowochińskim, co z kolei miało mieć związek z pojawieniem się na tym akwenie amerykańskich lotniskowców, to jednak okazuje się, że mogło tak nie być do końca, ponieważ jak poinformował w ostatnią środę minister spraw zagranicznych Filipin Teddy Locsin, o którym mówiliśmy ostatnio troszkę, Na spornych wodach wokół archipelagu Spratly przede wszystkim nie tylko cały czas przebywają chińskie okręty, ale jest ich więcej niż miało to miejsce wcześniej. Zdaniem Loksina na wodach wokół archipelagu Spratly przebywa obecnie ponad 300 chińskich okrętów wobec 200, które były tam na początku marca, kiedy okupowały tą należącą do Filipin, czy znajdującą się w filipińskiej strefie ekonomicznej Rafę Julian Felipe. Co ciekawe, Filipiny postanowiły zareagować w pewien sposób na to na takim bardziej strukturalnym poziomie. Otóż w poniedziałek głównodowodzący filipińskimi siłami zbrojnymi generał Cirilito Sobejana oświadczył, że Manila planuje wybudować na będącej częścią archipelagu Spratly wyspie Thitu, być może wymawiam to źle, w każdym razie planuje tam Manila wybudować centrum logistyczne, które z kolei umożliwiłoby filipińskiej marynarce wojennej uzupełnianie paliwa i zasobów, a tym samym zwiększa to ich zdolność projekcji siły w zachodniej części Morza Południowochińskiego. W odpowiedzi na to chiński MSZ stwierdził, że przez tysiące lat Chiny i Filipiny łączyły przyjazne stosunki, a spory wokół Morza Południowochińskiego pojawiły się zaledwie kilkadziesiąt lat temu. Dlaczego więc burzyć spokój? Kończąc wątek chińskiej dyplomacji szczepionkowej, która staje się poważnym narzędziem, orężem w polityce Chin, wspomnijmy o wtorkowej wypowiedzi honduraskiego prezydenta, który wyraził frustrację wynikającą z gromadzenia, jak to ujął, przez bogate państwa szczepionek na COVID-19. Hernandez ostrzegł, że może to zmusić go do zakupu specyfików pochodzących z Chin. Jednak jak poinformował, aby państwo środka na taką transakcję się zgodziło, Honduras musiałby otworzyć w Chinach biuro handlowe. Honduras jest bowiem jednym z niewielu państw na ziemi, które utrzymują formalne kontakty dyplomatyczne z Tajpej, a nie z Pekinem. Jest chyba 15 teraz takich państw. Hernandez postanowił lewar wykorzystać, apelując do Tajpej, aby władze Formozy nacisnęły na Waszyngton, aby ten dostarczył Hondurasowi szczepionki. Co ciekawe, podobna sytuacja miała niedawno miejsce w Paragwaju. W wypadku tego południowoamerykańskiego kraju Chińczycy również uzależniali przekazanie szczepionek od cofnięcia uznania dyplomatycznego dla Tajpej i nawiązania stosunków dyplomatycznych z Pekinem. Przechodzimy teraz na kontynent północnoamerykański i chciałbym powiedzieć parę słów o ataku na rurociąg Colonial Pipeline. Rurociąg Colonial Pipeline jest to największa tego typu instalacja w Stanach Zjednoczonych i właśnie w piątek 7 maja stała się ofiarą ataku hakerskiego. Co ciekawe, Colonial Pipeline to jest rurociąg, który ma prawie 9000 kilometrów, przepustowość ponad 2,5 miliona baryłek na dobę, biegnie od Houston w Zatoce Meksykańskiej aż do Linden w mieście, do miasta Linden w stanie New Jersey, przy samej granicy z Kanadą w gruncie rzeczy. Colonial Pipeline zaopatrywał w paliwo całe właściwie wschodnie wybrzeże USA. To było niemal 50% zapotrzebowania na paliwo płynne. W rezultacie ataku Na rurociąg przesył został całkowicie wstrzymany w piątek i wznowiony dopiero w środę po południu. Ataku dokonano za pomocą oprogramowania ransomware, które najkrócej mówiąc blokuje poprzez szyfrowanie dostęp do danych przechowywanych na zainfekowanych komputerach. Nie wiadomo jeszcze, w jaki sposób hakerzy zdołali się włamać do systemów Colonial. Wiadomo jednak, że firma ta nie posiadała komórki odpowiedzialnej za cyberbezpieczeństwo. Co ciekawe, zdaniem New York Timesa celem ataku nie były systemy bezpośrednio zarządzające działaniem rurociągu, ale raczej te wykorzystywane w korporacyjnej i biurowej części firmy. Jeszcze przed piątkowym atakiem ransomware hakerzy mieli również ukraść 100 gigabajtów danych firmy. Wydaje się więc, że elementem szantażu była też możliwość czy groźba opublikowania niejawnych informacji. Sugeruje się, że w związku z tym, że celem ataku nie była sama infrastruktura rurociągu, to hakerzy byli nieco zaskoczeni bardzo mocną reakcją Colonial, którego decyzja o czasowym przerwaniu przesyłu w praktyce odcięła od dostaw paliwa znaczną część wschodniego wybrzeża. I warto tu wspomnieć, że mówimy nie tylko o stacjach benzynowych, ale również o lotniskach. Dodajmy, że jak tylko zaczęły pojawiać się informacje o ataku i o jego skali, Amerykanie mieszkający na wschodnim wybrzeżu, a nawet na Florydzie, do którego Colonial Pipeline nie dochodzi, zaczęli masowo gromadzić benzynę. Dodajmy nawiasem, że również starając się wlewać ją do plastikowych toreb, co z kolei doprowadziło do niemal natychmiastowego braku paliwa na komercyjnych stacjach benzynowych. To z kolei wywołało oczywiście jeszcze większą panikę, a w związku z tym lawinę plotek i strachu. W rezultacie w szczytowym momencie kryzysu 12 tysięcy stacji benzynowych na wschodnim wybrzeżu wyprzedało całą swoją benzynę. Bloomberg twierdzi, że w środę na południowo-wschodnim wybrzeżu USA 75% stacji benzynowych nie miało w ogóle paliwa. Natomiast ceny benzyny w USA wzrosły w przeliczeniu na polski sposób obliczania tego do 3 zł za litr, co nieświadomi swojego szczęścia Amerykanie uważają za cenę zupełnie apokaliptyczną. Do ataku na Colonial Pipeline przyznała się grupa hakerska DarkSide, która sama w sobie jest interesującym zjawiskiem. Według mediów grupa DarkSide pojawiła się na scenie hakerskiej stosunkowo niedawno, bo dopiero w sierpniu ubiegłego roku i zadbała od początku o odpowiedni PR, zakładając profesjonalnie czy też korporacyjnie wyglądającą stronę internetową, na której przedstawione jest również credo samej organizacji. DarkSide informuje, że grupa jest apolityczna, nie zajmuje się geopolityką i nie jest związana z rządem żadnego państwa oraz że nie należy doszukiwać się w jej działaniach motywów politycznych. Jak twierdzą, ich celem jest zarabianie pieniędzy, a nie szkodzenie społeczeństwom. Co ciekawe, DarkSide oświadczyła również, że po ataku na Colonial będzie w swych działaniach stosować samomoderację.
To jest ważne, ponieważ DarkSide, jak sama twierdzi, wykorzystuje model biznesowy znany jako Ransomware as a Service, co oznacza, że w gruncie rzeczy leasinguje program ransomware używany do ataków innym grupom hakerskim. W każdym razie DarkSide oświadczyło, że zamierza od tej pory starannie dobierać potencjalnych klientów, aby przeprowadzane przez nich ataki nie powodowały poważnych kosztów społecznych. To z kolei oznacza, to kolejna ciekawostka, że możliwe jest, że chociaż DarkSide stworzyła program użyty do ataku na Colonial, ale mogła nie przeprowadzić go sama. Zdaniem firmy FireEye, zajmującej się monitorowaniem działań hakerów, DarkSide pobiera za swoje usługi opłaty od grup przeprowadzających ataki. Może to być nawet 95% okupu, jeżeli sam okup wynosi więcej niż 5 milionów dolarów. Co ciekawe, skoro już mowa o okupie, Colonial, które okup prawdopodobnie zapłaciło w wysokości właśnie 5 milionów dolarów, zapłaciło go w bitcoinie, a to z kolei sprawia, że hakerzy byli narażeni na ryzyko kursowe, ponieważ bitcoin w ostatnich dniach mocno tracił na wartości, co miało głównie związek z żarcikami Elona Muska dotyczącymi bitcoina, właśnie innych walut cyfrowych. Zdaniem mediów, kończąc wątek, zdaniem mediów grupa DarkSide wywodzi się najprawdopodobniej z Rosji. Wskazywać ma na to analizę tworzonych przez nią programów, które mają atakować jedynie komputery, w których nie jest używany język rosyjski, białoruski czy też ukraiński. I chociaż grupa ta pochodzi najprawdopodobniej z Rosji, to Joe Biden stwierdził, że brak jest obecnie dowodów na jakiekolwiek jej związki z Kremlem. Pozostajemy w Stanach Zjednoczonych, przejdźmy do inflacji w USA. Otóż w ostatnim tygodniu wskaźnik inflacji Core CPI, CPI gwoli wyjaśnienia to jest Consumer Price Index, czyli indeks zmian cen koszyka produktów i usług nabywanych przez gospodarstwa domowe. Core CPI to wskaźnik, czyli tam powiedzmy jedzenia, ubrania, przejazdu, kosztów wynajmu mieszkania albo opłaty czynszu, etc. Core CPI natomiast to jest cały ten koszyk z wyłączeniem cen jedzenia i energii, na które wydatki bywają zmienne w miesiącu. W każdym razie wskaźnik CPI, Core CPI wzrósł w kwietniu o niemal procent, co w ujęciu rocznym przekłada się na inflację rzędu 11%. Oczywiście prawdopodobnie tak nie będzie, ale skokowy wzrost inflacji jest szokujący. Najwyższy w gruncie rzeczy od 2008 roku, a warto wspomnieć, że eksperci Bloomberga przewidywali, że wzrost czynnika czy wskaźnika CPI wyniesie zaledwie 0,3%. Szczególnie zauważalny wzrost miał miejsce w wypadku zamieszkania, jak to się ujmuje, czyli albo cen domów, albo cen czynszu. Nawiasem mówiąc, ceny domów wzrastają obecnie w Stanach Zjednoczonych w tempie 12% rocznie, natomiast średni czynsz wzrósł w Stanach Zjednoczonych o 17% w przeciągu ostatniego roku. Wzrosły również ceny aut używanych, zdaniem Asia Times aż o 20% w ciągu ostatnich 4 miesięcy.
Tu rolę odegrała zbyt mała podaż nowych samochodów, która z kolei jest wynikiem przede wszystkim niedoboru mikroprocesorów. Skoro mówimy o mikroprocesorach, wspomnijmy o tym, że w ubiegłym tygodniu prezydent Korei Południowej Moon Jae-in zapowiedział, że rząd Republiki Korei oraz ponad 150 południowo-koreańskich firm przeznaczy w najbliższej dekadzie ponad 450 miliardów dolarów na rozwój sektora produkcji mikroprocesorów. Jeden Samsung planuje zainwestować aż 151 miliardów, natomiast inna południowo-koreańska firma SK Hynix planuje zainwestować niemal 100 miliardów dolarów. I tu dla porównania, analogiczny plan w Stanach Zjednoczonych zakłada, że rząd federalny USA przeznaczy na rozwój przemysłu mikroprocesorów zaledwie 100 miliardów dolarów. Błękitny Dom przewiduje również, że do 2030 roku Korea Południowa eksportować będzie rocznie mikroprocesory warte ponad 200 miliardów dolarów. To są te informacje, które przygotowałem dla Radia Wnet, natomiast w samym Weekly Brief informowaliśmy również jeszcze o tym, co wydarzyło się ostatnio w Turcji, jak wygląda sytuacja na Ukrainie, oczywiście o gazie.
I o tym wszystkim, panie redaktorze, mam taką propozycję, że albo opowiemy w następnym tygodniu, albo po prostu odeślemy słuchaczy Radia Wnet do subskrypcji, do subskrybowania Strategy and Future, bo naprawdę, naprawdę warto, dużo, dużo jeszcze więcej informacji, więcej ciekawych wywiadów.
Dokładnie tak. Jasne.
W takiej pigułce można powiedzieć to, co najważniejszego dzieje się na świecie. Bardzo serdecznie dziękuję. Albert Świdziński, Strategy and Future. Do usłyszenia już w przyszłym tygodniu.
Dzięki. Do usłyszenia.